Witam serdecznie, moi mili. Chcę, byście ze mną coś zobaczyli, jak świat szeroki, długi i kręty, każdy z nas może wejść na zakręty. Warto by wiedzieć, jak długo żyć, czego unikać, by zdrowym być. Zapraszam teraz na seans krótki, dowiesz się wszystkiego, co dla ciebie najlepszego. Przed wami film o przedszkolaku niesfornym, co zasady o zdrowiu głęboko gdzieś włożył.
O, jak mi ciężko, najadłem się. Nic mi się nie chce, położę się.
Jasiek, Jasiek, chodź na dwór, tak fajnie jest!
Teraz nie mogę, leżę i gram. Już trzeci level, przeszedłem sam.
Chodź do nas teraz, tak fajnie jest! Tomek ma piłkę, zagramy mecz!
Nie, nie idę, zmęczony jestem.
Szkoda mi Jaśka, nic tylko gra. Co teraz robić, każdy z nas ma. Już wiem, wiem, kto nam pomoże. Wołajcie ze mną. Sportuj zdrowinko, higienku! Sportuj zdrowinko, higienku!
Hej, hej, kolego, z kanapy wstań. Czas się poruszać, nie będziesz sam. Zrób dwa pajace, przysiad i skok. Zaraz poczujesz przypływu moc.
A cóż to widzę, co tutaj jest? Kola, batonik, hamburger też? Jestem zdrowinka, pełna witamin. Zaraz pokażę ci zdrowe danie. Jabłko, marchewkę do ręki i wejść. Brokuł zielony też pyszny jest. Napij się wody głęboki łyk i ze sportusiem pikaj co sił.
Drogi kolego, jestem higienistą. Lubię, by zdrowo było w twym ciele. Codziennie rano biegaj i skacz. Zadbaj o dietę, wyrzuć cukierki, a twoje ząbki błysną jak perełki. Umyj buźkę, uczesz włoski, strój wygodny i szybko włóż i na boisko smykaj już. Kochany Jasiu, zdrowie to dar. Przestrzegaj zasad, które ci dam. Codziennie rano zdrowe produkty jedz, śpij 8 godzin, miej dobry sen. Dbaj o swe ciało, myj się i wyjdź, by bardzo długo i dobrze żyć.
Wstawaj już kanapy, nie leń już się. Wszyscy chcą biegać, pobawmy się. Rower, skakanka, piłka i guma, do tego woda, banan i ruch, wyrośnie z ciebie prawdziwy żółw. No dobra.
Co to? A któż to taki? Co dzieje się? Kto tutaj idzie? Aż boję się. Nie chcę ich poznać, nie chcę i basta. Czuję, że we mnie niepokój wzrasta.
To jest papieros i zły alkohol. Kto ich używa, traci swój spokój. To nikotyna, co truje płuca. Za swoje myśli alkohol zatrukuca.
Stąd szybko! Nie chcemy was! Każdy z was szkodzi na długi czas. Nikt nie chce kaszleć, zadyszki mieć. Chcemy być sprawni po życia kres.
Uciekajcie, uciekajcie i już nigdy do nas nie wracajcie. I już kończymy, moi mili. Mamy nadzieję, żeście się wszyscy dobrze bawili. Na zakończenie zerknij jeszcze, a ja ci kilka zasad bardzo szybko streszczę. Pamiętaj, zdrowo odżywiaj się, to bardzo ważne, by mądrze jeść. Ćwicz co dzień rano, uprawiaj sport, będziesz mieć siły co duży smok. Dbaj o higienę, to ważna sprawa, mydło, szczoteczka, ręcznik i pasta. Samopoczucie od razu wzrasta. Papierosy i alkohol to substancje bardzo złe. Gdy ktoś pali obok ciebie, wtedy truje również ciebie. Musisz odejść bardzo szybko, bo ten dym szkodliwy jest.